Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj witam was z dwiema informacjami. Na początku zacznę sobie od informacji z zeszłej soboty, z dwudziestego siódmego maja na temat mostów z terenów Bałkan Zachodnich, tego nadchodzącego y, dodatku mapowego, na który no dosyć długo już czekamy i się go doczekać nie możemy, no ale może w końcu się pojawi, zobaczymy. Na razie nie ma jeszcze takich oznak typu jako ukryte osiągnięcia czy ciężarówka na okładce, więc no jeszcze będzie trzeba trochę poczekać, a patrząc na oficjalną stronę tych tematów jeszcze tam zostało, ale raczej nie wszystkie się pojawią, zresztą więcej w każdym razie o tym mówiliśmy w innym materiale, pewnie wiecie o jaki chodzi i jakby co za niedługo pojawi się na kanale. Natomiast potem przejdziemy sobie do drugiego postu, tutaj przejdziemy sobie za ocean, do A T S a, dokładnie do Oklahomy i tam temat bardzo podobny, aczkolwiek trochę inny no, jest ten temat faktycznie, bo ile tu było o mostach, to tam będzie po prostu o zbiornikach wodnych, no ale i tu i tu można zobaczyć yy, również pokrewne tutaj mm, tematy, ale w każdym razie na początku zacznijmy sobie od Bałkan. Jak to się na chwilę obecną prezentuje na tych terenach, yy, w niektórych miejscach to możecie zobaczyć na tych materiałach yy, udostępnionych przez S C S Software. Warto zwrócić uwagę, jaka już jest szczegółowość na niektórych terenach, a nawet na wszystkich, że jest to no, już dosyć mocno porobione, gdzieniegdzie wydawałoby się, że nawet w pełni są ukończone te tereny, ale oczywiście nadal wszystko jest jeszcze w trakcie prac, wszystko ma jeszcze status work in progress, więc tutaj zmiany oczywiście mogą jeszcze nadejść, ale wydaje mi się, że i, no, jakby to porównać do tego, co widzieliśmy chociażby no, z kilka miesięcy temu, to niektóre te tereny, co prawda inne w innych miejscach, ale jednak prezentują się no, bardziej wykończone niż to, co było no, no właśnie te kilka miesięcy temu. Natomiast jeśli chodzi o mosty, nie będę tutaj przytaczać może wszystkiego całego tekstu. Z pierwszej ważniejszej części po najnowszego postu można tutaj zauważyć, że studio wymieniło takie mm, obiekty jak chociażby nowoczesny most Franjo Tuđmana, most Pelješac i most Kryka. I oprócz tego, że oczywiście są bardzo ważnym połączeniem, żeby dostać się z jednej strony na drugą, no to oczywiście robią też wrażenie, jeśli chodzi o po prostu wygląd. Bardzo ładnie wyglądają, no i w rzeczywistości robią wrażenie, no i najwidoczniej w grze też będą po prostu robiły niesamowite wrażenie, więc przejażdżka przez nie będzie na pewno sprawiała ogromną przyjemność. No a na końcu jeszcze tutaj wspomniano, a gdyby się zastanawiał, most Pelješac nie jest jedynym niedawno ukończonym mostem w tym rozszerzeniu i tutaj mrugnięcie, więc pewnie dają wskazówkę, że coś jeszcze tutaj szykują. Natomiast idąc do dalszej części postu, tutaj w sumie mogę już przytoczyć pełny tekst, będą inne charakterystyczne mosty, takie jak stary most w Mojkowacu, most Śląski i unikalne mosty w Belgradzie czy Sarajewie, które może nie będą na tak wysokim poziomie jak te wspomniane wcześniej, ale każdy most na Bałkanach Zachodnich reprezentuje nie tylko oszałamiający wizualnym widowiskiem, ale także symbolem jedności, łączącym ludzi i miejsca, W tym zróżnicowanym i urzekającym regionie. No z tym łączeniem i tak dalej to no, nie jest do końca zawsze pewne, zważywszy na to, co było jeszcze przed początkiem drugiego tysiąclecia, ale no kto wie, jaka była historia, ten wie pewnie, o co chodzi, ale w każdym razie na pewno jedno wiemy, Bałkany prezentują się fantastycznie i tak samo jak wy, ja już też chciałbym naprawdę pograć po tych terenach, bo te dwa lata już od premiery ostatniego dodatku mapowego dają o sobie znać, no i z miłą chęcią bym po czymś pojeździł, no ale jeszcze pewnie będzie trzeba trochę poczekać, jeśli będzie jakaś no, iskierka, jakaś tutaj nadzieja na to, że ta premiera będzie za niedługo, to na pewno dam wam znać, ale nic takiego na razie się nie pojawiło, na razie jesteśmy nadal w tym okresie, gdzie po prostu standardowo będziemy dostawać jeszcze posty, ale może za jakiś czas to się zmieni. W każdym razie warto obserwować mój kanał, bo jeśli coś będzie, to na pewno was o tym poinformuję. Natomiast jeśli chodzi o następny post, tutaj jest najnowszy z trzydziestego maja i chodzi tutaj oczywiście o Oklahomę, najbliższy dodatek mapowy, jaki zapewne wyjdzie, i temat zbiorniki wodne. Więc tutaj też przy okazji popatrzymy sobie na różne inne mosty, aczkolwiek, no tak jak wspomniałem, tematy bardzo podobne do siebie, ale no tematycznie tak czy siak trochę inaczej. Bo tutaj głównie skupimy się właśnie na rzekach, jeziorach, będą też tamy. I właśnie, co ciekawego S C S Software ma do powiedzenia na temat rzek. Oklahoma ma około siedemdziesiąt osiem tysięcy sześćset trzy mile rzek, z których dwie najbardziej znane to Arkansas i Red River, czyli Czerwona Rzeka, obie o długości ponad tysiąc czterysta mil w kilku stanach. Jako dopływ potężnej rzeki Mississippi, Czerwona Rzeka zawdzięcza swoją nazwę brązowo-czerwonemu kolorowi jej wody, spowodowanemu dużą ilością czerwonego brudu i osadów. Rzeka Czerwona nie jest jedynym dopływem w mieście, ale także rzeka Arkansas. Jako jedna z najważniejszych rzek na środkowym zachodzie, rzeka Arkansas jest niezastąpionym ośrodkiem handlu ogólnym, jak i oczywiście w regionie. Jest to również ważne siedlisko dla dzikich zwierząt, zarówno na lądzie, jak i w wodzie. Jedną z najnowszych, w cudzysłowie, rzek w stanie jest rzeka Oklahoma. Położona w centrum stanu, siedmiomilowy odcinek rzeki był pierwotnie znany jako rzeka North Canadian River. Obszar ten został od tego czasu przekształcony w piękne tereny krajobrazowe ze szlakami i obiektami rekreacyjnymi. Tyle o rzekach, czas na jeziora. Oklahoma jest także domem dla ponad dwustu jezior, w tym jeziora Eufaula i Texoma. Oba zobaczymy na terenach y, dodatku. Jezioro Eufaula, nazwane na część pobliskiego miasta, jest największym jeziorem w Oklahomie, szczycącym się imponującymi sto pięć tysięcy pięćset akrami powierzchni i ponad osiemset milami linii brzegowej. Od wędkowania po obserwowanie dzikiej przyrody zawsze było to popularne miejsce w którym można cieszyć się jego naturalnym pięknem. Jezioro Texoma jest drugim co do wielkości jeziorem w Oklahomie i jednym z największych zbiorników wodnych w Stanach Zjednoczonych, a jako park stanowy oferuje wspaniałe udogodnienia zarówno dla gości, jak i mieszkańców. Podobnie jak większość jezior w stanie, Texoma została utworzona przez zaporę Denison na rzece Czerwonej. Tyle jeśli chodzi o jeziora i jeszcze zostały tamy, które odgrywają ważną rolę i służą wielu celom, w tym ochronie przeciwpowodziowej, zaopatrzenie w wodę, rekreację, ochronę ryb i dzikiej przyrody i lub energię wodną. Przy tak dużych rzekach przepływających przez Oklahomę można zrozumieć potrzebę zbudowania ich całkiem sporo. Konkretnych może tu nie wymieniono, ale zawsze można sobie popatrzeć mniej więcej, jak to wszystko oczywiście się prezentuje. No i trzeba przyznać, że tutaj no, będą ciekawe widoczki w tym dosyć małym stanie, ale jednak będzie pod niektórymi względami na pewno się ciekawie wyróżniał od co niektórych innych stanów. Także jeśli ktoś lubi takie tematy, myślę, że w Oklahomie będzie tutaj zafascynowany tymi okolicznymi widokami. I w kwestii Oklahomy to raczej tyle, choć tutaj sytuacja podobna trochę jak z Bałkanami, też nie ma żadnych osiągnięć, ani nawet ciężarówka na okładce się nie pojawiła. Może czekali na tą najnowszą, aż się pojawi, może to ona się pojawi, a może jakaś inna. Jak myślicie, dajcie znać. E, oczywiście też co uważacie o tych wszystkich terenach i z Bałkan, i z Oklahomy też możecie napisać w komentarzach. Natomiast oczywiście na oficjalne potwierdzenia dat premiery i innych tego typu rzeczy, no to będzie trzeba poczekać, ale raczej jeśli chodzi o Oklahomę, to pewnie no, prędzej wyjdzie niż jeśli chodzi o Bałkany. Natomiast więcej na ten temat, jak wspominałem, będzie mowa w jednym z materiałów, który pojawi się za niedługo na kanale. Także jeśli chcecie go zobaczyć, to zachęcam tutaj do oczywiście subskrybowania kanału z dzwonkiem, bo wtedy na pewno dostaniecie powiadomienie, kiedy taki materiał się pojawi. No i jeśli chodzi o ten cały materiał, to tyle. Także dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda. Dziękuję wszystkim wspierającym i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć!